W Twojej okolicy wybudowali kanalizację sanitarną, a Ty nie masz jeszcze przyłącza? Przyjdź do Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Sieradzu. Podpisz umowę na projekt i wykonanie, nie zwlekaj, przyłącz się. Postaw na komfort i ekologię. Szczegóły pod numerami telefonu 43 82 86 262 43 82 86 200.
Razem zadbajmy o nasze środowisko.
Trzeba przyznać, że działo się przez te 3 lipcowe dni 8. Sieradz Open Hair Festival 2016.
Zmierzać.
A zaczęło się nobliwie, niemal naukowo, od kongresu marki miasta zatytułowanego Sieradz – promocja miast z prądem czy pod prąd.
Liczę, że spędzicie Państwo z nami te kilka godzin, a za te kilka godzin będą mądrzejsze doświadczenia, które będą wynikały z tego, co Festiwal Open Hair stawia przed nami kolejne wyzwania i podobnie jak w latach ubiegłych otwieramy nasze spotkanie, trzydniowe świętowanie w Sieradzu kongresem. Spróbujemy wspólnie odpowiedzieć na intrygujące nas samorządowców, ale również i mieszkańców Sieradza pytanie. Pytanie to dotyczy budowania marki, budowania tego, co dla miasta jest ważne. Chcemy postawić diagnozę i na tą diagnozę odpowiedzieć. Czy Sieradz posiada markę? Mam nadzieję, że pod koniec tej konferencji dowiemy się.
Promocja marki, promocja symbolu niesie za sobą pewne wartości. Posiadanie bardzo dobrego brandu niesie za sobą pewne korzyści także przychodowe. Podam tutaj dla przykładu choćby symbolem Paryża co jest? Jest wieża Eiffla. Dlaczego tak wielu turystów odwiedza Paryż? Między innymi, a może w szczególności dlatego, żeby odwiedzić wieżę Eiffla, która za sobą ma te wartości mody, ma za sobą wartość perfum, ma za sobą wartość pięknego miasta, ma za sobą wartość wielkiego biznesu, romantycznego miejsca. Paryż bardzo dużo pieniędzy wydaje na to, żeby wieża Eiffla była cały czas rozpoznawalna na całym świecie. Angażują się też lokalni przedsiębiorcy, którzy na swoich produktach, bo to jest pewna wartość, pokazują też właśnie wieżę Eiffla. Więc inwestowanie w dobrą markę, Ta, która przyciąga turystów, przychody z turystyki, przyciąga przedsiębiorców, przychody z inwestycji, ale także mieszkańcy, bo w fajnym mieście, innowacyjnym, który zwraca uwagę na brand, na markę, jest organizatorem wielu wydarzeń, daje mieszkańcom dobre miejsce do życia. Mieszkańcy chcą mieszkać, bardzo często z okolicznych terenów mieszkańcy przyjeżdżają mieszkać do danego miejsca, bo jest fajnie.
Każda czynność, każda aktywność wzmacniająca markę miasta zawsze się przekłada na mieszkańców, na różne grupy interesantów. Tak naprawdę bardzo się cieszę, że jestem tutaj dzisiaj na Kongresie Marki Miasta, bo to oznacza, że Sieradz także dalej chce się uczyć, chce poznawać nowe możliwości i chce rozwijać te wszystkie aktywności, które do tej pory robi. A to, że tak powiem, tylko może się odbić pozytywnie na mieszkańcach.
Ten rok czasu przyniósł ogromne rezultaty. Zmiany nastąpiły chociażby w moim podejściu do pewnych rzeczy. Te słowa, które usłyszałem w ubiegłym roku na konferencji dotyczące budowania marki, ale również i relacji między innymi z państwem jako mediami, pozwoliły mi wykorzystać ten czas, myślę, że najlepiej jak tylko potrafiłem. To, co się dzieje dzisiaj w Sieradzu, te zmiany, te kilkadziesiąt otwartych pozycji inwestycyjnych, inwestorzy, którzy są, pokazują, że warto takie kongresy realizować i że warto korzystać z nich, że warto uczyć się. Całe życie się uczymy i jestem dumny z tego, że kolejny raz Open Hair Festival, 8. edycja, zaczyna się właśnie kongresem.
W sobotę działo się już nie tylko na rynku i na placu przed Teatrem Miejskim, ale także na ulicy Kościuszki, na skwerze Miast Partnerskich, no i na głównej scenie na Placu Wojewódzkim.
Ten symbol ósemki, tego symbolu ósemki będziemy się trzymać, bo i ósma edycja, 880 lat. Naprawdę myślę, że będzie w tym roku wyjątkowo i dzisiaj, i jutro.
Witam serdecznie, szczególnie tych gości z zewnątrz, witam przyjezdnych, bo wiemy, że w Sieradzu są goście nie tylko z Sieradza, ale również i z kraju, ale również z zagranicy. Witam Sieradzan. Przychylę się do Państwa opinii. Zapraszamy wszystkich tych, jeżeli nas tam słychać dobrze, na Kościuszki, tak, zapraszamy, żeby przyszli do nas.
Tak, jeszcze raz na rynku, chodźcie do nas.
Szanowni Państwo, 8. edycja festiwalu Open Hair. Mam nadzieję, że znowu Was zaskoczy, że znowu będzie powodem do tego, żeby Sieradz był dumny z Antoine'a Cierplikowskiego, żeby był dumny z tego, co Sieradz ma do zaprezentowania, nie tylko mieszkańcom, ale również i inwestorom, gościom i wszystkim tym, którzy do Sieradza chcą zawitać na chwilę albo na dłużej. Myślę, że czas zacząć i Sieradz Open Hair Festival uważam za otwarty. Miłej zabawy życzę.
I taka zabawa była we wszystkich miejscach, gdzie działo się coś, co było związane z 8.
Przydałaby się jakaś butelka szampana, ale to może.
Open Hair Festival.
Koncerty na pewno dla mnie są atrakcyjne, w ogóle sam klimat jest atrakcyjny. Uważam, że fajnie tutaj jest na rynku zrobiona cała ta, no jakby to powiedzieć, takie miasteczko targowe.
Podoba mi się, to było moje pierwsze wrażenie, żeby zobaczyć wszystkie duże zmiany. A co jest dla pana najciekawsze? Sprawdzę, co się dzieje na scenie i wtedy zdecyduję, co najbardziej mi się podoba.
Trochę jest inaczej w tym roku. No, lokalizacja sama jest inna, stoiska gastronomiczne są gdzieś indziej. No ale to może jest dobra propozycja, że tak właśnie miasto zadecydowało i jest więcej tej atrakcji.
Wydarzeniem festiwalu było uhonorowanie najbardziej zasłużonego i najstarszego z sieradzkich fryzjerów Bogumiła Kuleszy. Współtwórca i organizator wszystkich konkursów uczniów fryzjerskich imienia Antoine'a Cierplikowskiego, który w przyszłym roku obchodził będzie 60-lecie pracy zawodowej, otrzymał najwyższe wyróżnienie rzemieślnicze w Polsce – szablę imienia Jana Kilińskiego. Po mszy w sieradzkiej kolegiacie delegacje fryzjerów z całego kraju, samorządowcy z Sieradzkiego oraz inni goście mistrza Kuleszy przeszli ze sztandarami do rynku, gdzie pod pomnikiem, fotelem Antoine'a dokonano aktu wręczenia.
Gromadzimy się dzisiaj tutaj z specjalnej okazji przyznania przez kapitułę Związku Rzemiosła Polskiego najwyższego odznaczenia rzemieślniczego szabla imieniem Jana Kilińskiego. Szanowni Państwo, przypomnę tylko krótko historię szabli Kilińskiego. Szabla imienia Kilińskiego numer 1 otrzymał święty Jan Paweł II jako pierwszy. Szanowni Państwo, tam gdzie są poczty sztandarowe, rzemieślnicze, tam się coś dzieje, tam jest jakaś uroczystość. I dlatego, jeśli dzisiaj są tu poczty, to tą uroczystością naprawdę znakomitą, która tutaj będzie jakoś spinała festiwal i jutrzejszy konkurs, jest właśnie uwieńczenie i wręczenie, odznaczenie przez pana prezesa Związku Rzemiosła Polskiego, pana Pawła Cara, szablą imienia Jana Kilińskiego, kolegę Bogusia, naszego przyjaciela. Szanowni Państwo, z inicjatywy właśnie Ogólnopolskiej Komisji Fryzjersko-Kosmetycznej przy akceptacji prezesa Izby Łódzkiej otrzymaliśmy tą szablę i z największą przyjemnością poprosimy, panie prezesie, o wręczenie szabli koledze Bogusławowi Kuleszy.
Proszę panie. W imieniu zarządu Związku Rzemiosła Polskiego mam zaszczyt wręczyć koledze najwyższe odznaczenie rzemieślnicze, szablę imienia Kilińskiego. Ku Bogu i Ojczyźnie. Bardzo proszę.
Bogusiu,
Pocałować szablę.
ucałować do góry. Tak. Dobra.
Bogumił Kulesza odebrał serdeczne gratulacje od przedstawicieli władz samorządowych Sieradzkiego, od fryzjerów oraz od znajomych i przyjaciół.
Jestem dumny, że moja praca na rzecz fryzjerstwa oraz promowanie Antoine'a Cierplikowskiego, sieradzanina, największego z fryzjerów, została dostrzeżona i uznana przez tak znakomite grono moich koleżanek i kolegów z całej Polski. Jestem przekonany, że dzięki propagowaniu postaci Antoine'a Cierplikowskiego i jego dorobku zyskuje Sieradz, Polska oraz wszyscy polscy fryzjerzy. Jeszcze raz dziękuję za wyróżnienie, które motywować mnie będzie do dalszej pracy nad doskonaleniem kunsztu zawodowego i popularyzowaniem postaci Antoine'a Cierplikowskiego, wielkiego sieradzanina, fryzjera.
Specjalnym dyplomem Cechu Rzemiosł Różnych w Sieradzu, rzeźbą fotela Antoine'a zostali wyróżnieni Stanisław Marczak z Poznania, Krzysztof Szelemet i Izydor Bochna ze Szczecina, Tadeusz Duda i Tomasz Murawski z Radomia, Jadwiga Kulesza, Ewa Adamiak-Łaszczuk i Teresa Stodulska z Sieradza oraz Mirosław Juszczak z Konina.
Jestem niezmiernie wzruszony, bo to taka okazja nieczęsto się zdarza, a tym bardziej po takim okresie długiej mojej pracy, już właśnie tak jak wspomniałeś, 60 lat, ale jestem ciągle młodym i chcę pracować i dla dobra polskiego fryzjerstwa, a tym bardziej jeszcze naszego kochanego Sieradza i Antoine'a Cierplikowskiego.
Najwięcej działo się w sobotni wieczór. Na scenie głównej były pokazy mody i fryzur. Grali i śpiewali znani i mniej znani artyści, między innymi w koncercie Domowe Melodie.
Ja wolę brzydala, co brzydki jest jak noc, byle mnie zadowalał, w tym sensie no. A ja wolę brzydala, co krzywy ma nos, bardzo ładna z nas para, wystarczy Photoshop.
3, 2, 1. No miało być jeszcze 0, ale już nie dotrwali. Wielka bitwa na kolory Holi trwa. Co z tego wyjdzie? Trzeba to zaraz obserwować. Piękna sprawa.
Na zakończenie drugiego dnia Open Hair wystąpił laureat festiwalu Eurowizji Mans Zelmerlöw oraz zespół Afromental.
Najbardziej znaną imprezą Sieradz Open Hair Festival jest bez wątpienia ogólnopolski konkurs uczniów fryzjerstwa imienia Antoine'a Cierplikowskiego. Podczas tegorocznego festiwalu konkurs miał swoją 32. edycję. Pierwsza odbyła się w 1975 roku, jeszcze za życia światowej sławy fryzjera i stylisty rodem z Sieradza. Tym razem w konkursie uczestniczyło tylko 37 uczniów, którzy rywalizowali w 9 konkurencjach fryzjerstwa damskiego i męskiego, między innymi w modelowaniu długich włosów, fryzurach z fal i pierścieni, fryzurach klasycznych, wieczorowych czy ślubnych.
Powiedz mi, co robisz i co z tego wyjdzie?
Wykonuję kokardę. Myślę, że wyjdzie dobrze, mam taką nadzieję. Myślę, że to jest idealna fryzura na właśnie takie spotkanie wieczorowe.
Cieszę się w ogóle z tego, że tutaj przyjechałem, a niekoniecznie zależy mi na nagrodach, tylko na tym, żeby cały czas się rozwijać i być coraz lepszym.
Dzięki temu właśnie, że się uczymy do tych konkursów, zbieramy doświadczenie i coraz lepiej robimy te fryzury, więc to jest bardzo potrzebne i nie zawsze trzeba wygrywać, bo zdobywa się właśnie dosyć duże doświadczenie. I to bardzo się przydaje w normalnej pracy w salonie z klientami.
Co sprawiało uczestnikom konkursu najwięcej trudności?
Dzisiaj powiem, że tak pogoda, upał, gorąco bardzo. No i atmosfera jest dosyć napięta, ale tak daje jakoś radę.
Konkurs w Sieradzu to dla młodzieży druga pod względem ważności rywalizacja fryzjerska w Polsce. Ale to, co szczególnie wyróżnia ten konkurs, to postać Antoine'a Cierplikowskiego, który na początku XX wieku wyjechał z Sieradza do Łodzi, a później do Paryża, by tam zdobyć światową sławę. Dla uczestników konkursu to ważna postać.
Antoine to jest ikona fryzjerstwa. Zapoczątkował krótkie fryzury w fryzjerstwie damskim. Każdy, myślę, że kto uczy się fryzjerstwa, powinien wiedzieć, co to jest.
Wybitny fryzjer polski, który zrobił wielką karierę za granicą i był świetnym fryzjerem.
Sieradzki konkurs od lat charakteryzuje się wysokim poziomem startujących w nim uczestników. Zdaniem jurorów niektórzy z nich mają szansę na dalszą karierę.
Myślę, że tu wybiórczo parę osób jest godnych zwrócenia uwagi, żeby się rozwijali, prawda, do mistrzostw Polski, do mistrzostw Europy, mistrzostw świata. No, tutaj te warunki właściwie nie odpowiadają. To jest taka prowizorka, bo 8-9 września jadę sędziować Mistrzostwa Europy do Paryża. No i czasami, prawda, Salvatore Fodera i Cezary, prezydenci Federacji OMC, no, będą ciekawi, co tutaj w tym, prawda, Sieradzu się dzieje. No myślę, że w następnym roku to jakąś odpowiednią salę, żeby modele, modelki, zawodnicy mogli się przebrać do każdej konkurencji, bo Tutaj, bo tutaj w tym warunku to jest takie jakby te prowizoryczne warunki tego konkursu naszego Antoine'a, prawda, Nestora, ale wśród tych zawodników młodych są perełki i nad nich trzeba troszeczkę zwrócić baczniejszą uwagę.
Czy są tu tacy, którzy na te Mistrzostwa Europy mogą pojechać?
No, tak jak mówię, wybiórczo, jedne, dwie, trzy, cztery osoby można z nimi popracować, bo to trzeba zainwestować, trzeba dobrych wskazówek udzielić, prawda, troszeczkę, no wiadomo, że musieliby z kadrą olimpijską trochę popracować, to wszystko zależy, jak są przygotowani.
Co roku u nas jest bardzo wysoki poziom ze względu na to, że to jest konkurs, który się odbywa już po Mistrzostwach Polski i część, i właściwie większość, 3/4 ludzi przyjeżdża do nas do Sieradza.
W poszczególnych konkurencjach w konkursie damskim zwyciężyli Maria Czereda z Wejherowa, która zdobyła tytuł Mistrz Open Hair 2016 oraz pierwsze miejsca w kategoriach fryzura damska konsumencka, fryzura wieczorowa i fryzura Twoich marzeń. W kategorii fryzura z fal i pierścieni wygrała Beata Barć z Dębicy. W kategorii fryzura ślubna Kevin Karczewski z Wejherowa, zaś w kategorii plecionki i warkocze Karolina Ozga z Dębicy. W konkurencjach męskich mistrzem Open Hair 2016 został Kevin Karczewski z Wejherowa, który wygrał kategorię modelowanie fryzury z długich włosów. W kategorii modelowanie fryzury klasycznej zwyciężyła Anna Noczkina z Poznania, zaś w kategorii wzorki wycięte na włosach Tomasz Kwapiński z Łodzi. Wszyscy uczestnicy konkursu otrzymali dyplomy z kopią, faksymile, podpisu Antoine'a Cierplikowskiego, a zwycięzcy poszczególnych konkurencji medale i statuetki. Propozycji ciekawego spędzania wolnego czasu było na tym festiwalu co niemiara. Niemal wszystkie ciekawe i udane. Tak też było w strefie piknikowej, gdzie niespodzianki czekały przede wszystkim na rodziny z dziećmi.
Oj, działo się bardzo dużo, to przede wszystkim dlatego, że jest Sieradz Open Hair Festival, to już 8. edycja. Tutaj była ulokowana strefa piknikowa, było miasteczko kreatywnej animacji, była strefa piknikowa, co jeszcze widać? <laughs> Mogły tutaj po prostu sobie spędzić niezwykle, ani tak kreatywnie czas rodziny z dziećmi, bo dzieciaczki mogły sobie pójść do namiotów, w każdym było coś innego i był warsztat z Majsterkowicza, z autek, które były napędzane na przykład na balon, były zajęcia z Playminesów, czyli tutaj z budowy takiej przestrzennej skierowanej głównie dla młodszych dzieciaczków. Była fotobudka, można było sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie i co ciekawe właśnie z logiem Open Hair Festival. Była kreatywka, czyli manufaktura gadżetów, były duże tekturowe ciuchcie, także było przede wszystkim dużo rodzin z dziećmi, to jest dla nas najważniejsze. Była też strefa pyszności, którą tutaj nam zapewnił Rabarbar i Sushimy.pl. Myślę, że w ogóle rewelacyjne miejsce i rewelacyjny czas tutaj spędziły rodziny i cieszymy się, że było ich tak naprawdę dużo.
A co cieszyło się może takim największym zainteresowaniem?
Dla rodziców oczywiście strefa relaksu, <laughs> czyli rzeczywiście te meble z palet, a dla dzieciaków myślę, że wszystko, a przede wszystkim zabawy z animatorami. Po prostu było istne szaleństwo, zapisy na zabawy, więc no to chyba dowód na to, że trafiliśmy w dziesiątkę z programem.
Dlatego uczestnicy 8. Sieradz Open Hair Festival chwalili imprezę przede wszystkim za różnorodność propozycji.
Bardzo fajnie, pozytywnie i cieszy mnie to, że w Sieradzu jest zorganizowany ten Open Hair od tylu lat. Ja kiedyś miałem udział w tym, bo jestem elektrykiem, także jak było pierwsze na stadionie, miałem przyjemność współpracować, a bardzo fajnie. Cieszy pozytywnie.
Pierwszy raz jestem, bardzo, bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Co pan zdążył już zobaczyć?
Pani co, no akurat teraz patrzę, jakieś fryzurki tutaj dzieciaczkom robione są. No, także fajnie jest, pogoda dopisuje.
Bardzo fajnie. Przyjechałem akurat tutaj z Błaszek, bo jestem burmistrzem Błaszek, dlatego też podglądam troszeczkę, żeby coś przeszczepić na grunt błaszkowski, wykorzystać pewne fajne elementy. Od lat tutaj przyjeżdżam, bardzo mi się w Sieradzu podoba, podoba mi się festiwal, sama idea marki Open Hair Festival, dlatego że możemy pokazać, że region nasz sieradzki jest ważny w Polsce. Sama postać Cierplikowskiego zresztą wyróżnia się nie tylko w Polsce, ale na całym świecie i fajnie, że były prezydent wpadł na pomysł, żeby ten festiwal stworzyć, a obecny kontynuuje to dzieło i mam nadzieję, że następni włodarze Sieradza będą dalej kontynuowali dzieło, które parę lat temu zostało zapoczątkowane, dlatego że mamy czym się szczycić i bardzo ważne jest to, żeby pokazywać ludzi, którzy tutaj się urodzili, spędzili tutaj swoje życie i z sentymentem, tak jak Cierplikowski, wrócili do Sieradza, bo musieli kochać to miasto, a jest to bardzo piękne miasto, taka perła naszego regionu i stolica.
Budować dom od fundamentu, ale robi to
Niewątpliwą gwiazdą festiwalu był Laurent Philippon, słynny francuski fryzjer i stylista magazynu Vogue.
w niesamowity sposób. It's really nice to have you here.
Hello.
Welcome.
Thank you. I'm really, really happy to be here in Sieradz. I mean, symbolically, it is very, very special. This is the birthplace of probably the most important hairdresser in the world and in the history of hair.
Jestem przeszczęśliwy, że mogę tutaj być z wami, bo to bardzo symboliczne miejsce w mojej pracy zawodowej. Sieradz jest bardzo ważny, więc naprawdę bardzo się cieszę, że z tej strony zawodowej mogę się tutaj pojawić i być dzisiaj z wami.
Were you inspired by anything here during those 3 days here in Sieradz?
Czym się inspirowałeś, będąc tutaj przez te 3 dni?
I was definitely inspired by the happiness of the people.
Szczęściem i uśmiechem ludzi, czyli waszym zadowoleniem.
Yes, and the will of wanting to do something for hairdressers. I think that was very inspiring, and I hope I'm gonna entertain them and get them what they want to see.
Chcę zabawić i dać im wszystko, Co mogę, przekazać tą wiedzę, ale przede wszystkim też dać taką rozrywkę, żeby to, co zobaczycie, sprawiało naprawdę wielką przyjemność.
Dużo się działo. Moja wypowiedź nie będzie obiektywna, dlatego że no, bezpośrednio brałem udział w kreowaniu tego z zespołem ludzi, ale no myślę, że Sieradzki Open Hair Festival, 8. edycja, można ją zaliczyć dziś już prawie pod koniec dnia za udaną. Zostały nam właściwie trzy duże wydarzenia. Laurent Philippon ze swoim pokazem fryzjerstwa i tym, co przygotowywał przez 3 dni dla Sieradzan. Organek i Dawid Podsiadło. To te wydarzenia, które jeszcze przed nami, ale to, co działo się przez 3 dni w Sieradzu, zaskoczyło mnie bardzo pozytywnie to, co przygotowali pracownicy Wydziału Promocji, ale również i mam nadzieję, że zaskoczyło mieszkańców, bo zabawa, którą zaproponowaliśmy i w piątek, i w sobotę, i dziś do południa, myślę, że zaspokoiła wszystkie oczekiwania. Strefa dla dzieci w parku miast partnerskich, miejsce wypoczynkowe, ale również i promocyjne na placu Piłsudskiego z promocją działalności gospodarczej, strefa food trucków i żywieniowa na ulicy Kościuszki. To bardzo udane pomysły. Rynek, który tętnił życiem, żyjący rynek, pokazy mody przed teatrem, konkurs fryzjerstwa przed teatrem. To jest chyba to, czego oczekiwaliśmy i czego sieradzanie oczekiwali po obecnej edycji festiwalu Open Hair. Trudno będzie przebić to i ogromne wyzwanie przed Wydziałem Promocji na rok przyszły. Myślę, że przy 9. edycji również zaskoczymy mieszkańców i będzie to nie gorsza niż w roku bieżącym.
Wielkie, wielkie brawa! Kto zaśpiewa i zagra? Kto zagra? Organek!
Ta dziewczyna to śmierć, ta dziewczyna to jest pistolet.
Ja jestem pozytywnie zaskoczona. Może nie wiem też, jakie Państwo mają odniesienia do lat poprzednich.
I oczekiwania.
Natomiast co ja mogę powiedzieć? Spotkałam przemiłych ludzi, uśmiechniętych, gościnnych, ładne miasteczko, żyjące. Jak najbardziej pozytywne wrażenia.
Publiczność udanego Sieradz Open Hair Festival ukołysał na pożegnanie Dawid Podsiadło.
So much, but there's so much to be learned. You always trying to betray me. All of my life still around in my head. I cannot tell which one is real, so I just choose whatever suits me best and try to win this stupid argument. Oh, oh. You can run now for it, run now for it, run now for it, strong.